Pan Przemysław Koch, VeloBank.
Witam serdecznie.
Pan Artur Kurcweil, PKO BP Bank Polski.
Dzień dobry.
Pan Jarosław Fuchs, Pekao SA.
Dzień dobry.
I pan Artur Zabielski, dyrektor marketingu Provident Polska.
Dzień dobry, witam.
Panowie, rozmawiamy dzisiaj o nowym wymiarze potrzeb klientów, doświadczeń, satysfakcji i lojalności w świecie zmieniającym się, w świecie technologicznym. Może na początek. Z jednej strony klienci chcą być traktowani niesztampowo, indywidualnie, z drugiej strony chcą być obsługiwani tu i teraz. To znaczy, że tak naprawdę pracę banków czy firm w dni tak naprawdę ciągle, tak? W święta i nie tylko. Czy te dwie różne potrzeby, te dwa różne oczekiwania tak naprawdę można ze sobą pogodzić? Proszę, panie Przemysławie.
Czy można połączyć te dwa światy? Ten świat, w ramach którego klient oczekuje kontaktu z pracownikiem banku, tego, mówiąc po staropolsku, human touch, i z drugiej strony klient oczekuje, że będzie miał bank w swojej kieszeni, że zrealizuje każdą czynność, patrząc na ekran swojego smartfona. No to są oczekiwania naszych klientów i staramy się je adresować. Nie jest to łatwe. Badamy także oczekiwania naszych klientów. Nasi klienci w momencie, w którym mierzą się z bardziej skomplikowanymi produktami finansowymi, oczekują tego kontaktu z naszym pracownikiem i to oczekiwanie jest na poziomie 80%, więc proste czynności w oparciu o aplikację mobilną, którą mamy każdy w swojej kieszeni, ale w momencie, w którym chcemy uruchomić produkt, który wymaga już zrozumienia szczegółów, oczekujemy kontaktu z naszym pracownikiem, pracownikiem, który przeprowadzi przez te wszelkie meandry związane z produktem, uruchomieniem tego produktu i pomoże dobrać odpowiednie parametry tego produktu do danej sytuacji, w której znajduje się nasz klient.
Właśnie powiedział pan słowo klucz. Oczekują kontaktu z pracownikiem, a ta obsługa non-stop, bez przerwy, raczej wiąże się z tym, że trudniej o pracownika, raczej tutaj w grę wchodzi technologia. I czy w tej sytuacji faktycznie, jak się sprawdzają te technologie, tak? Obsługi przez chatboty i boty głosowe? Panie Arturze.
Cały czas kanał taki standardowy, stacjonarny, on istnieje i będzie jeszcze istniał, bo to jest też część personalizacji względem naszych lojalnych, starszych klientów. Natomiast oczywiście stawiam na digital i digital daje mnóstwo możliwości. Jeżeli patrzymy, że aplikacja PKO BP ma 7,5 miliona klientów, z tego tygodniowo około tam 4 milionów klientów wchodzi na tę aplikację, zostawia 50 śladów cyfrowych, takich swoich fingerprintsów i aktywności różnego rodzaju, no to mamy 20 milionów danych, takich data pointów, które oczywiście zbierać je to jedno, ale wyciągnąć z nich wnioski i spersonalizować ofertę pod kątem klientów to druga rzecz.
My jak najbardziej ukierunkowujemy się na to, żeby te dane, które zbieramy, analizować. Używamy do tego i zarówno machine learningu, i wszystkich narzędzi analitycznych, ale głównie pod kątem dwóch takich strumieni. Pierwszy strumień to oczywiście jest, żeby lepiej dobrać ofertę do potrzeb klientów. Jeżeli ktoś już ma jakiś produkt, no to bez sensu jest oferować pushem do wszystkich klientów ten sam produkt, bo to jest po prostu zmarnowany push, irytacja i właśnie tu to pokazuje, że można tę ofertę dobrze skustomizować, ale jest drugi aspekt. W obecnych czasach, kiedy mamy cyberzagrożenia na każdym kroku, kiedy możemy budować cyfrowego bliźniaka, behawiorystykę na podstawie tego, jak te 4 miliony klientów zostawiło te odciski swoje palców, szybkość poruszania się po funkcjonalnościach albo na przykład pewna kolejność otwierania pewnych rzeczy, to to jest coś, co pozwala nam zbudować ten profil. Mając taki profil, jeżeli ktoś ukradnie credentiale, jeżeli ktoś próbuje to robić w inny sposób, jest to dla nas znak i na jednym z poprzednich paneli było powiedziane, że jeden z banków już blokuje na przykład przelewy na podstawie tego, że behawiorystyka klienta jest w zupełnie inny sposób realizowana niż przy standardowym rozwiązaniu. Także jak najbardziej personalizacja tak, ale też pod kątem cyberbezpieczeństwa.
Powiedział pan starszych, lojalnych klientów. To oznacza, że młodsi nie są lojalni? Panie Jarosławie.
Nie są.
O proszę. To proszę rozwinąć tę myśl.
Dlatego, że oni oczekują, żeby im podać w bardzo prosty sposób rozwiązania, które im są potrzebne w danym momencie. Jeżeli dana instytucja finansowa mi tego rozwiązania nie da, to pójdą gdzie indziej. Dla nich kontakt fizyczny z pracownikiem banku, bankierem, doradcą to jest jakaś kompletna abstrakcja. Musimy mieć tego świadomość. No mówimy o klientach, którzy mają dzisiaj naście, 20, 20 plus, a tak naprawdę patrząc przez branżę, to jest nasza przyszłość, bo my oczywiście mamy to szczęście pracować w instytucjach, które jak popatrzymy na strukturę wiekową klientów, to jest to bardziej delikatnie mówiąc 60 plus, 55 plus może, niż tam. To oczywiście to się zmienia, bo i patrząc na to, co robi konkurencja i patrząc na to, co robimy my, to tych młodych klientów nowych jest coraz więcej, ale ich oczekiwania są dalekie od tego, żeby z nimi pracował człowiek. Oni muszą mieć w prosty sposób przekazane to, co jest im w danym momencie potrzebne, albo, i tutaj myślę największe wyzwanie dla nas wszystkich jest to, żeby wykreować w nich tą potrzebę, bo wtedy będziemy zarabiać pieniądze.
A czy da się wykreować tak naprawdę potrzebę? No właśnie, jeżeli chodzi... Jest taki trend, że staramy się przewidywać, czego klienci potrzebują i proponować im to. Czy to jest kierunek, w którym tak naprawdę branża finansowa powinna podążać? Czy należy wychodzić do klientów właśnie z tą ofertą i do kupowania produktów finansowych, które koniec końców no raczej nie jest dobrze się zadłużać, gdy nie ma takiej potrzeby. Czy jak się...
Dlaczego?
<laughs> Gdy nie ma potrzeby, powiedziałam.
Jak to trzeba ją wykreować wtedy?
A, no to tak, no to w takim razie jak się to ma do missellingu?
<clears throat> Dobre pytanie. <laughs> Znaczy, to jest tak, że dalecy jesteśmy od missellingu, bardzo dalecy, wręcz nawet to słowo tak bardzo słabo nie kojarzę za bardzo. Natomiast chodzi o to, że gros naszych klientów nie wie o tym, że mają pewne potrzeby, prawda? Bo chcą rozwiązać jakiś swój problem, nie wiem, sobie chcą kupić nowy telewizor, cokolwiek i nie wiedzą o tym, że wchodząc w prosty sposób, czy w aplikację, czy coś, mają dostęp w ciągu, nie wiem, 3, 10 minut sfinansowanie tego, mimo to, że nie mają w danym momencie środków i bank oceni ich zdolność i powie o tym, czy mogą sobie wziąć ten kredyt, czy nie. Telewizor, zabawka, kolejna konsola i tak dalej. Więc myślę, że naszą rolą jest kreowanie tych potrzeb jak najbardziej, nawet jak ci klienci o tych potrzebach nie wiedzą. Oczywiście to wszystko jest zależne od tego, z jakim klientem pracujemy. Czy to jest klient młody, czy to jest klient starszy, bo wiadomo, że u starszego klienta wykreować pewne potrzeby jest dużo trudniej, bo są pewne przyzwyczajenia, standardowe działania. Ten klient przez całe swoje życie robił coś w pewien sposób i bardzo trudno go będzie przekonać do tego, żeby to zaczął robić inaczej. Ale myślę, że mamy wszyscy świadomość tego, że musimy się fokusować na tych najmłodszych, bo to jest nasza przyszłość.
To skoro jesteśmy o budowaniu relacji <clears throat> i lojalności klientów, gdy mamy młodych i starszych klientów, jak wygląda to w Providencie? Provident w dużej mierze obsługuje jeszcze stacjonarnie, też rozwija się online'owo. Jak budować tę lojalność w świecie cyfrowym? Czy łatwiej jest jednak w tym takim fizycznym, czy w cyfrowym?
No tu jest kilka zaskoczeń, które przechodzimy też jako firma. Pierwsza rzecz może młodzi klienci. Natknęliśmy się na takie ciekawe zjawisko, że ci młodzi klienci, być może troszkę młodsi niż trafiają do banku, bo to już trzeba mieć scoring, trochę historii jakiejś często i tak dalej. Młodzi klienci, którzy są digital native, co oni nam powiedzieli, że oni nie mają problemu z kontaktem fizycznym, bo oni nie przeszli tej ścieżki, którą my przechodziliśmy, że staliśmy w kolejkach w różnych miejscach, że staliśmy po czeki i tak dalej. I oni nie mają tych złych skojarzeń, które my mamy naturalnie. I dla nich kontakt fizyczny jest czymś absolutnie fajnym. To powiedzieć nam też drugą rzecz. Normalnie, jeżeli coś chcę załatwić, to nie chcę rozmawiać z człowiekiem. Ale jeżeli mam problem, to nie chcę rozmawiać z maszyną. I to tutaj ta granica też jest po prostu ostra jak brzytwa. To jest bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie to wybrzmiewa u nich. Podejrzewam, że to też wynika trochę z tego, że te algorytmy jeszcze, które mamy, są na razie dosyć niedoskonałe, tak? I nie da się tych wszystkich błędów oprogramować i ten human touch jest potrzebny, ale powoli pojawiają się lepsze algorytmy, pewnie to się też może z czasem jeszcze zmieniać. Także młodzi klienci jak najbardziej są otwarci na to i ku naszemu zaskoczeniu, no my mamy sporo tych młodych klientów, to jest, ich przychodzi bardzo dużo, natomiast ci klienci starsi, oni też się przechodzą na digital, przy czym przechodzą na digital do pewnego momentu.
Przez jakiś czas też nie mogliśmy zrozumieć, o co chodzi z tym, że właściwie olbrzymia większość klientów przechodzi przez digital właśnie, ale tylko mała część z nich bierze produkty finalnie. Znaczna większość dochodzi do pewnego momentu i potrzebują tego human touch. Potrzebują, żeby ktoś mi powiedział, ok, to jest w porządku, to jest dobre, to jest niedobre, tu ci muszę jeszcze doradzić. I to samo jest czy u nas, czy też tak jak rozmawiam ze znajomymi z firm ubezpieczeniowych na przykład. Tam jest mnóstwo ruchu, które przychodzi i bez call center ten ruch byłby martwy, on by gdzieś utykał i tego by nie było. I ci klienci właśnie potrzebują tego małego human touch. Być może to jest przyzwyczajenie. Ja na przykład lubię złożyć leada gdzieś na ubezpieczenie na przykład i poczekać, aż ktoś do mnie oddzwoni i zaproponuje mi te 50 zł zniżki, tak? I tego typu historie. To jest być może sami tych klientów też uczymy takich zachowań. No ale my to obserwujemy też i jedno z drugim bardzo dobrze sobie żyje.
Powiedział Pan o tym, że algorytmy są niedoskonałe. Faktycznie jeszcze kilka lat temu, chociażby na takich eventach jak ten, mówiło się, że boty głosowe czy boty w czatach, one osiągną poziom perfekcyjny, że będą brzmiały tak naprawdę jak ludzie, że trudno będzie rozpoznać, tak? Czy to jest maszyna, czy to jest człowiek, ale okazuje się, że one są niedoskonałe. I teraz jak rozmawiałam na innych eventach z różnymi właśnie osobami ze świata finansów, chociażby z ubezpieczeń, to mówili, że boty uczą się na podstawie rozmów, które dokonują z klientami, a te rozmowy z klientami przez telefon często są bardzo emocjonalne. I jak to wygląda teraz, panie Przemysławie? Czy faktycznie te maszyny, czy odchodzimy od tych maszyn, bo one są niedoskonałe, a może w jakiejś perspektywie je udoskonalimy? I jak sobie radzicie w banku, którym też dużo inwestujecie w cyfryzację, jak radzicie sobie właśnie z tym, tą niefajną stroną, której się uczą boty od ludzi?
Znaczy, boty się uczą od ludzi, boty wkraczają w nasze codzienne życie i tego nie zatrzymamy. To są realia dnia dzisiejszego, dnia jutrzejszego. Boty zastąpią wiele zawodów, które dzisiaj są wykonywane przez ludzi, bo boty są coraz doskonalsze, coraz lepiej wykonują czynności, które do tej pory wykonywali ludzie i wykonują je w taki sposób, że zaraz nie będziemy w stanie odróżnić tej czynności, czy to była czynność wykonana przez człowieka, czy przez bota. Ale boty są tylko narzędziem. Są narzędziem, które ma nas wspierać w realizacji naszych celów, naszego biznesu i w realizacji także potrzeb naszych klientów. Mówiliśmy tutaj o potrzebach banku i klientów banku. Ja uważam, że dzisiaj już nie powinniśmy mówić o potrzebach klientów banku, tylko mówić o potrzebach naszych klientów, patrząc na nich jako jednostkę, na człowieka w danej sytuacji życiowej. Bo nasz klient jest w danej sytuacji życiowej i on potrzebuje kupić jakiejś rzeczy, czy w e-commerce, czy w świecie rzeczywistym. Może potrzebuje mieszkanie, potrzebuje kredyt na mieszkanie, kredyt hipoteczny. Może dziecko mu się urodziło, zwiększyły mu się wydatki, potrzebuje jakoś zrealizować te wyższe wydatki. I jakie są potrzeby tego klienta? To są właśnie potrzeby tego klienta, a bank powinien być pod spodem, bank powinien być przy swoim kliencie, znać jego potrzeby i pomóc mu realizować te potrzeby.
Poruszę jeszcze jeden aspekt, bo mówimy o młodej generacji, która wchodzi na ten rynek pracy, w życie dorosłe, która zupełnie inaczej patrzy na świat. Ta nowa generacja też patrzy na świat w sposób bardziej odpowiedzialny i ekologicznie, i społecznie niż poprzednie generacje. I dla nich na przykład liczy się to, czy realizujemy rzeczy w sposób odpowiedzialny, ekologiczny i mówiąc też bezpośrednio zielony. I jako VeloBank staram się adresować te potrzeby. I tutaj lokowanie produktu będzie, ale serdecznie Państwa zapraszam na nasz profil na LinkedInie. Dzisiaj opublikowaliśmy post, w ramach którego pokazujemy, jak chcemy adresować te potrzeby klientów, młodych klientów, którzy odpowiedzialnie patrzą na świat i chcą wybierać produkty zielone, ekologiczne, odpowiedzialnie społecznie, bo na dniach rusza nasz portal VeloMarket i tam chcemy być przy naszym kliencie w momencie, w którym on potrzebuje realizować swoje czynności życiowe, także te czynności życiowe, które chce realizować w sposób odpowiedzialny.
Skoro o odpowiedzialności mowa, to wchodzimy w kwestię edukacji finansowej. To będzie gorący temat w najbliższych miesiącach. Jak wykorzystać tę nową technologię właśnie do edukowania ludzi, do edukowania klientów banków. Na przykład w PKO, Banku Polskim, wykorzystywaliście metaversum do tego, żeby oprowadzać po placówce, mówię o rotundzie. Jak tego typu technologie, właśnie te nowe technologie wykorzystywać do edukacji? Nie do końca do sprzedaży, do edukacji.
Tak, rzeczywiście to jest początek drogi. W zeszłym roku w okolicach czerwca ogłosiliśmy, że wprowadzamy naszą ikoniczną placówkę, czyli PKO, Rotundę do Metaverse. W ciągu pierwszego tygodnia mieliśmy tyle odsłon, że kwotę, którą przeznaczyliśmy w ekwiwalencie marketingowym, kilka razy się zwróciła w ciągu pierwszego tygodnia, pokazując zainteresowanie i nie tylko młodych ludzi ku naszemu zdziwieniu, i nie tylko z Polski, nie tylko z regionu. To naprawdę był wielki, duży strzał, natomiast to był początek. Ja w metaversie byłem za sprawą mojego dziecka 3 lata temu pierwszy raz, nie wiedząc, że to jest metaverse. I tak samo będzie z młodym pokoleniem. W roku 2035 30% naszego workforce'u, siły naszej pracowników, to będzie pokolenie Z. Dla nich metaverse, czy to jest Roblox, czy to jest inna platforma, bo jest ich wiele, 4 dominujące, to tak naprawdę oni tego nie rozróżniają. No i my to staramy się skapitalizować na tym. Na razie wykorzystujemy głównie do edukacji i to całkiem dobrze się sprawdza. Po drugie, planujemy też różnego rodzaju eventy. Mam nadzieję, nie przespoileruję, ale w przyszłym tygodniu 15-16 otwieramy targi pracy w naszej rotundzie metaversowej i to jest coś, co po prostu ewidentnie staje się kanałem dotarcia do młodego pokolenia. Także to nie jest kwestia czy, <laughs> tylko pytanie tak naprawdę kiedy i w jakiej formie to wykorzystywać będziemy. Pomysłów jest całe mnóstwo, trzeba to dobrze tylko poukładać marketingowo.
A w Pekao SA jak wygląda wykorzystanie technologii do edukacji? Robiliście Państwo skokowy rozwój pod tym kątem. Mówię oczywiście o cyfryzacji banku.
Czy ja, jeżeli mogę, to też mam jakieś lokowanie produktu, tak? Mogę?
Ależ proszę.
Bo mówimy o metaversie i tutaj ja się zgadzam z kolegą, że to jest absolutnie przyszłość. Mamy swoją galerię POP w metaversie, także fajna wasza placówka, nasza fajniejsza. <laughs> Nie, ale tak na serio, to rzeczywiście jest przyszłość, bo te dzieciaki, ja mam też nastolatka w domu, który też mnie wprowadził tak naprawdę do metaversu, pokazał mi, co to jest Web 3.0 i zapytał, czy ja wiem, o co chodzi. Wtedy nie wiedziałem i się bardzo szybko musiałem uczyć. To będzie alternatywna platforma do tego, żebyśmy mogli tam robić wszystko. Począwszy od tego, że będziemy mogli tam sprzedawać produkty inwestycyjne, że będziemy mogli tam produkty bankowe oferować, będziemy mogli rozliczać transakcje w tym metaversie, co jest gigantycznym biznesem. Już się pojawiają pierwsze waluty, czy też pierwsze pieniądze, które tam funkcjonują. Więc tam będzie można zrobić wszystko. No, są ludzie, którzy mają socjalnie problem, żeby funkcjonować w tym realnym świecie, a w metaversie będą gwiazdami. Dla nich to jest ujście, to jest wykorzystanie ich inteligencji, możliwości i poradzenie sobie z czymś, z czym sobie nie radzą w tym właśnie realu. Więc to jest na pewno gigantyczna szansa i myślę, że każda instytucja finansowa, i nie tylko finansowa, bo w metaversie są już wielcy z świata branży samochodowej, z fashion, muzyka, no tam to jest tak nieograniczone miejsce, gdzie można się rozwijać. I myślę, że bankowość i szeroko rozumiane finanse również tam się odnajdą w różnej formule. No JP Morgan jako pierwszy bank otworzył oddział wirtualny, prawda, w metaversie. Więc to był taki początek i potem zaczęli się kolejni pojawiać tam.
Do rozwoju technologicznego potrzebujecie Państwo pewnie młodych ludzi. Widziałam, że ostatnio Pekao SA właśnie poszukuje aktywnie młodych pracowników. Jak właśnie ich przyciągnąć do banku, która wydaje się raczej instytucją taką tradycyjną.
No jaką?
<laughs>
Tradycyjną. Tak, jesteśmy tradycyjną instytucją finansową. Natomiast wydaje mi się, że przede wszystkim, środowisko pracy, co jest dzisiaj kluczowe, to pokolenie chce wiedzieć, czy będzie miało dobry wyjazd, dojazd do pracy, czy będzie miało fajną kawiarnię, czy będzie miało jakąś część social, gdzie będzie mogło robić chill out i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ważne. To akurat mamy, bo właśnie w poniedziałek oficjalnie odpalamy naszą nową centralę. Zapraszam wszystkich gorąco do zwiedzania. PKO Tower przy Arkadii. I to jest takie środowisko pracy, w którym wydaje mi się, że młodzi ludzie by chcieli pracować. Tam jest bardzo dużo ciekawych rzeczy, rozwiązań, które są przyjazne dla tych młodych ludzi. Ale oni też rzeczywiście chcą mieć pełną elastyczność, chcą pracować z domu. Dzisiaj wiemy o tym, że 40% pracowników nie wyobraża sobie w ogóle pracy w takiej tradycyjnej formie, przychodzą do biura i dla nich jest to ważne, czy oni mogą pracować z domu, czy muszą się fizycznie pojawiać. Ta praca hybrydowa. Jest bardzo dużo elementów, którymi trzeba ich przyciągać.
I my się ten tradycyjny wizerunek staramy zmieniać. Wydaje mi się, że idzie nam bardzo dobrze, ale oczywiście dużo ciekawych rzeczy przed nami i jestem pełen optymizmu.
Musimy tutaj postawić kropkę, bo na koniec króciutko chciałabym jeszcze poprosić pana Artura o odpowiedź na pytanie, czy w czasach rozwoju technologicznego oferta dla klientów raczej będzie się zawężać, czy rozszerzać?
To pewnie jest akurat łatwe pytanie, bo im więcej możliwości dostarczenia, im mniej barier dostarczenia, czy przez oddział, czy przez ludzi, których trzeba wyszkolić, a przez technologię, która to może jeszcze dopasować dodatkowo po olbrzymiej ilości czynników i wiedzy, no to tym łatwiej tworzyć dopasowane produkty, więc myślę, że to kierunek jest bardzo prosty, to się będzie bardzo rozszerzało i dopasowało do klienta, coraz bardziej do jego potrzeb.
Czyli będą się półki uginać od produktów finansowych.
Przy czym my tego nie będziemy wiedzieli, bo my będziemy wiedzieli te, które są dla nas przeznaczone, to będą widziały back-office'y banków, że ile tego jest i to będzie robiło ten.
Rozumiem. Dziękuję pięknie, dziękuję Państwu za to, że byliście z nami, a Panom za debatę.